Jest sobota, dwudziestego dziewiątego października. Dziś Jezus zaprasza Cię na lekcję budowania własnej wartości. Będzie to lekcja praktyczna. Aby móc z niej skorzystać, wyobraź sobie, że ktoś zaprosił Cię na przyjęcie. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Łukasza.
Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. Potem opowiedział zaproszonym przypowieść, gdyż zauważył, jak sobie pierwsze miejsca wybierali. Tak mówił do nich. Jeśli cię ktoś zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca, by przypadkiem ktoś znamienitszy od ciebie nie był zaproszony przez niego. Wówczas przyjdzie ten, kto was obu zaprosił i powie ci, ustąp temu miejsca. A wtedy musiałbyś ze wstydem zająć ostatnie miejsce. Lecz gdy będziesz zaproszony, idź i usiądź na ostatnim miejscu. A gdy przyjdzie ten, który cię zaprosił, powie ci, przyjacielu, przesiądź się wyżej. I spotka cię zaszczyt wobec wszystkich współbiesiadników. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony.
Nasze zewnętrzne gesty i postawa wobec innych ludzi wyrażają to, co dzieje się w naszym wnętrzu. Gdy brak nam poczucia własnej wartości, walczymy o uznanie w oczach innych, zajmując zaszczytne miejsca, o których mówi Jezus. Możemy wtedy mówić do innych z poziomu władzy albo nie liczymy się z czyimś zdaniem. Przypomnij sobie swoje zachowanie w ostatnim czasie. Co wyrażało w kontekście Twojego poczucia wartości? Dzisiejsza lekcja Jezusa pokazuje, że warto zajmować ostatnie miejsce, przyznanie komuś racji, wsłuchanie się w potrzebę drugiego człowieka czy przyznanie się do błędu przynosi prawdziwe zaszczyty, doświadczenie wolności, pokoju serca i bliskości Jezusa. Wsłuchując się we fragment Ewangelii, pomyśl o tym, że sam Bóg przychodzi do ciebie i zaprasza cię, abyś przesiadł się wyżej.
Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. Potem opowiedział zaproszonym przypowieść, gdyż zauważył, jak sobie pierwsze miejsca wybierali. Tak mówił do nich. Jeśli cię ktoś zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca, by przypadkiem ktoś znamienitszy od ciebie nie był zaproszony przez niego. Wówczas przyjdzie ten, kto was obu zaprosił i powie ci, ustąp temu miejsca. A wtedy musiałbyś ze wstydem zająć ostatnie miejsce. Lecz gdy będziesz zaproszony, idź i usiądź na ostatnim miejscu. A gdy przyjdzie ten, który cię zaprosił, powie ci, przyjacielu, przesiądź się wyżej. I spotka cię zaszczyt wobec wszystkich współbiesiadników. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony.
Na koniec tej modlitwy porozmawiaj z Bogiem o Twojej wartości.
Chwała Ojcu Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
i
Amen.